W gdańskim zoo jest 9 gatunków zwierząt z rodziny kotowatych. Ulubieńcami odwiedzających są lwy.
Lew jest jedynym gatunkiem kota, który żyje stadnie, rodzinnie. Aktualnie mamy 8 lwów, do niedawna było 9, ale jeden pojechał do Chorzowa, samczyk, samiec, ojciec nasz Arko, on doskonale wie, że to są dzieci jego. Okazuje im wiele sympatii, czułości, potrafi się z nimi bawić, lizać i to jest bardzo ciekawe zjawisko, bo każdego innego małego lewka, który nie byłby jego dzieckiem, niestety by wyeliminował z grupy. Żony kocha porówno. Mamy dwie rodzące samice, Bergi i Chipinde, więc na pewno te uczucia są równo okazywane, chociaż charakter pań jest inny u każdego osobnika i to często wywołuje zdziwienie, kiedy jedna z samic na przykład mu łapą przyłoży w pysk i on jest wtedy całkowicie zdezorientowany. Tygrys jest największym chyba drapieżnikiem, najbardziej krwawym, brutalnym, jest typowym zabójcą. Warunki stworzone przez ogród sprzyjają, żeby te charaktery tygrysów nie zawsze były takie same jak na wolności. Na wolności każdy osobnik żyje sam. Kiedy pokryje samicę, one z tej cudownej, uległej samiczki przeistaczają się w krwawą bestię. Samica próbuje samca podrapać, chwycić pazurami. To jest ta siła ogrodu zoologicznego. Warunki stworzone przez ogród są akceptowane przez zwierzęta, a kiedy one są młode, kiedy nie mają jeszcze tej naturalnej wrogości, agresji, przyzwyczajają się do siebie i one tworzą zgrany zespół małżeński. Na szczęście samica jest niepłodna, więc nie mamy problemu <laughs> z przychówkiem, który w naszych warunkach byłby trudny do odchowania. Puma jest kotem, który da się oswoić. Ja w swojej zawodowej historii pamiętam przygodę z młodymi pumami. Samiec nazywał się Pirat, samica Saga. Nie wiem, co one we mnie widziały pozytywnego, ale od pierwszych dni, kiedy zacząłem pracę w ogrodzie zoologicznym, okazywały mi wielką przyjaźń, radość z tego, że mogą mnie powąchać, zobaczyć. Ja im oczywiście tą przyjaźń odwzajemniałem, bo mogłem je pogłaskać, mogłem je przytulić, a nawet kiedy Saga miała swoje dzieci, wbrew wiedzy ówczesnej dyrekcji, wszedłem do pomieszczenia, usiadłem sobie obok Sagi, ona mi położyła głowę na moich kolanach, a ja się bawiłem i z nią, i z tymi maluchami, a przy okazji zrobiłem bardzo praktyczną rzecz, bo sprawdziłem płeć u maluchów. Puma jest też drapieżnikiem i jest też drapieżnikiem dosyć brutalnym, krwawym, jak zresztą wszystkie koty drapieżne. Nasze warunki nie są zbyt dobre dla pum.
Dlatego też pilnujemy, żeby się nie rozmnażały. W ogrodach zoologicznych gepardy bardzo rzadko się rozmnażają, dlatego że u gepardów istnieje zasada, że to samica wybiera samca, a nie odwrotnie. Dlatego na przykład w Gdańsku <clears throat> niestety nasze dwa gepardy, samiec i samica, żyją osobno. Samica nie akceptuje tego samca. Wielokrotne próby łączenia, kiedy ona miała ruje, nie dały pozytywnych efektów. Tą agresję, i to dużą w stosunku do niego ona wykazywała. W tej chwili mamy trzy serwale, parę i jednego samczyka, no, który musi sobie żyć osobno. Ciekawostką na pewno jest fakt, że dwukrotnie młode zostały wychowane przez karmiącą suczkę, bo samica nie miała instynktu macierzyńskiego i po urodzeniu nie chciała zajmować się swoimi dziećmi, więc pozyskaliśmy piękną sunię z azylu, takiego kundelka brązowego, i ona pięknie wykarmiła młode serwale, które no, trafiły do innych ogrodów zoologicznych, a sunia w nagrodę, że okazała się tak wspaniałą matką, trafiła do domu jednej z naszych pracownic. Mamy rysia europejskiego. Na razie mamy jednego młodego samczyka, ale już wkrótce z wrocławskiego zoo przyjedzie do niego samiczka. Ryś jest zwierzęciem zamkniętym w sobie. Jest mało kontaktowym, jeśli chodzi o możliwość oswojenia jego. On czuje do człowieka ogromny dystans. Żbik to jest kot nasz krajowy. Czystych genetycznie żbików już prawie nie ma. To jest kot, który niestety ma w swojej biologii możliwość kojarzenia się z kotami domowymi. A więc osobniki, które przypominają żbika, często tymi żbikami nie są, bo genetycznie to są po prostu mieszańce. Spotykam się z opiniami zwiedzających, zwykłego kota tu wstawili, co to za zwierzę, tak, w ogrodzie zoologicznym. Ale ta nasza świadomość, że to są genetycznie czystej krwi bardzo rzadkie, ginące zwierzęta, no, przemawia za tym, żeby one u nas były i w przyszłości być może znowu dały potomstwo. Kot arabski to jedno z najmłodszych zwierząt eksponowanych w naszym ogrodzie zoologicznym. My mamy dwa samczyki z tego gatunku. To jest rodzeństwo, ale nie tolerują siebie. Dlatego ekspozycja jest bardzo utrudniona, bo one są tak związane ze swoim areałem występowania i każda obca istota, która wtargnie na jego areał, jest traktowana jako śmiertelny wróg. No i w tym przypadku jeden nie lubi drugiego, a ten drugi nie lubi pierwszego.
Kotek, który sprawia wrażenie nieprawdopodobnie ckliwego, pragnącego czułości, podrapania, bo on jest po prostu śliczny w swoim wyglądzie, potrafi być taką małą bestyjką, która jest szybka, zwinna, no a w tej zwinności potrafi podrapać, bo oczywiście większej krzywdy człowiekowi on nie jest w stanie zrobić. W gdańskim zoo mamy parę bardzo rzadkich, ginących lampartów perskich. Była samica młodziutka, był młody samiec, ale no, ponad rok męczyliśmy się, żeby je połączyć, żeby były razem. No, to są też zwierzęta, które kochają samotność. Mamy zaobserwowane zjawisko wewnątrz pawilonu, gdzie spędzają noc. Każda ze sztuk ma swoje ulubione miejsca, w których przebywa. No i wara, żeby inny osobnik to miejsce zajął.
Kotom, tym drapieżnym i domowym, w dniu ich święta życzymy wszystkiego najlepszego.